Witajcie! Opowiem wam historię, która wydarzyła się rok temu. A co się stało, pewnie zapytacie. Otóż pewnego jesiennego popołudnia poszliśmy z kolegami obczaić nową kebabiarnię pizzerię otwartą na naszym osiedlu. No i ja, jak wiadomo, kiedy chcę spróbować czegoś z nowej kebabiarni, zawsze wybieram małego kebaba, by w razie niepowodzenia stracić jak najmniej. Płacę za niego dziesięć dziewięćdziesiąt, nie? I jak jem tego kebaba, zauważając, że jest wieprzowina w środku, se myślę wtedy, kurde, faja, to je gyros. Zauważa to taki jeden gościu. Zaproponował mi to, że odkupi ode mnie <laughs> tego pół kebaba nadgryzionego. W końcu widział, co kupuje, nie? Za piątaka. Był też taki inny drugi ziomek, co postanowił go zjeść także. No ja mówię wtedy tak, spoko, dasz dychę, ja dam wam kepsa, się podzielicie. No to zainteresowany tą ofertą daje mi normalnie dwie dychy, ja mu daję dychę. A w międzyczasie y, jego kolega trzyma tego kebaba i zaczyna go powoli jeść. Mimo że i tak w sumie już nie było za wiele. Tym w ogóle to zaczynają się ganiać po całym rejonie. Krzy- jeden z nich krzyczy: oddawaj mi tego pomidorka, złodzieju! Ja inni wokół beka normalnie. A typ, co kupował, to jeszcze myślał, że na mnie zarobił. A w rzeczywistości to stracił dziesięć złotych. Przez to, że postanowił zapłacić za kolegę, więc temu, co anulował dług, to po prostu gościu nic nie musiał płacić. Tego dnia to ja w ogóle kupiłem pół kebaba za dziewięćdziesiąt groszy. Także to była animowana historia. Zostawcie lajka, suba i napiszcie, czy wy też mieliście takie podobne historie. Najśmieszniejszą z nich postaram się zanimować. Do zobaczenia, pa.